Już po raz drugi organizujemy kiermasz ciast. Cały dochód ze sprzedaży ciast upieczonych przez rodziców ze szkoły podstawowej nr 10 jest przeznaczony na dofinansowanie wypoczynku, tym razem zimowego, dla dzieci, które potrzebują wsparcia finansowego, aby mogły skorzystać z tego wypoczynku. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję rodzicom, którzy upiekli ciasta. Są wspaniałe i pyszne. Dziękuję wszystkim tym, którzy dołączyli się do naszej akcji poprzez zakupienie tych ciast. Dziękuję całej Radzie Rodziców, dziękuję Dyrekcji Szkoły Podstawowej nr 10 i w szczególności dziękuję bardzo serdecznie księdzu proboszczowi, ponieważ możemy tutaj być już drugi raz, korzystać z kolejnej niedzieli, gdzie możemy zrobić coś dobrego dla drugiego człowieka. Bardzo dziękuję.
Jak co roku w naszej parafii, parafialna świetlica środowiskowa organizuje zimowisko dla dzieci. Dzięki tej akcji na pewno zabierzemy takie dzieci, które nie stać i nie pojechałyby na to zimowisko. Jest to zimowisko do Zakopanego. W pierwszy tydzień ferii będzie wiele atrakcji, między innymi różnego rodzaju góralskie wieczorki. Będziemy jechać zaprzęgiem konnym, kuligiem, będzie ognisko, będą zabawy śnieżne na stoku. Na pewno nie zabraknie atrakcji i dzieci co roku chętnie korzystają z tego wyjazdu, nie nudzą się pod blokiem, tylko zwiedzają Zakopane w tak pięknym, że tak powiem, miejscu.
Zimowisko jest przeznaczone dla dzieci w wieku od 8 do 16 lat. Są to dzieci przeważnie ze szkoły podstawowej. Czasami zdarzają się również dzieci z gimnazjum. W 95% są to dzieci z naszej podstawowej szkoły numer 10 w Tarnobrzegu, jak również i dzieci, które uczęszczają do naszej parafialnej świetlicy środowiskowej.
Dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy chcieli skosztować tych wspaniałych wypieków. Dzięki tym wspaniałym rodzicom, którzy upiekli, którzy później kupowali również te ciasta, dzieci będą mogły po raz kolejny pojechać i wypocząć na takim zimowisku. Jako jeden z rodziców z naszej szkoły bardzo się cieszę, że Rada Rodziców po raz kolejny pomaga i angażuje się w ten sposób. Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, że rodzice sami biorą w swoje ręce los nie tylko swoich dzieci, ale również i innych dzieci. I serdecznie wszystkich zapraszam do zaangażowania się po raz kolejny w taką akcję. Naprawdę warto.
Chciałabym też zachęcać różne inne dzieci do spróbowania tych ciast i też do samemu włączenia się w sprzedawanie tych ciast.
Włączenia.
Są naprawdę dobre i zachęcam.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.